Już z łóżka ulatują me myśli ku tobie, moja nieśmiertelna kochanko. Czasami wesołe, czasami smutne od losu oczekujące, czy też nas wysłucha. Żyć mogę albo całkowicie z tobą, albo wcale nie. Postanowiłem tak długo tulać na obczyźnie, aż będę mógł ulecieć w twe ramiona i przy tobie poczuć się całkiem w domu. I duszę swą przez ciebie otoczoną posłać w krainy duchów. Inna nigdy nie zdoła posiąść z mego serca, nigdy, nigdy. O Boże, dlaczego ten przymus życia z daleka od osoby, która tak się kocha? Moje obecne życie w Wiedniu jest nędznym życiem. Twa miłość czyni mnie zarazem najszczęśliwszym i nie najszczęśliwszym. W moim wieku potrzebowałbym teraz pewnej jednostajności, równowagi życiowej. Czy może ona zaistnieć w naszych stosunkach? Aniele, właśnie dowiaduję się, że poczta odchodzi co dzień. Muszę zatem kończyć, byś list zaraz otrzymała. Bądź spokojna. Tylko przez spokojne rozwiązanie naszego bytu możemy dopiąć wspólnego pożycia. Bądź spokojna. Kochaj mnie dziś, wczoraj. Jaka tęsknota za tobą, tobą życie moje wszystkie. Bądź zdrowa. O, kochaj mnie nieustannie. Nie zapoznawaj nigdy najwierniejszego serca Twego ukochanego. Zawsze Twój, zawsze moja, zawsze my. Ludwig van Beethoven.